Cześć, witam w kolejnym materiale. E, Dzisiaj będziemy rozmawiali o gambicie hetmańskim nieprzyjętym. E, Już Wam pokazywałem, jak grać przeciwko niemu, tu też zachęcam do obejrzenia tego materiału, ale no, trzeba też czasami pokazać, jak można się bronić, jak można próbować grać to czarnymi. E, I dzisiaj właśnie się na tym będziemy skupiali. Dla zawodników, którzy grają obronę francuską, na posunięcie D cztery można spróbować zacząć od ruchu E sześć, które również zaprasza do zagrania Francuza po E cztery, więc dla tych, co obejrzeli ostatni film, może się to przydać przy okazji. Natomiast my dzisiaj, żeby było łatwiej, zaczynamy od ruchu D pięć. Po C cztery pokazywałem Wam już również warianty z D bije C cztery, B pięć i hetman B sześć później, a także plan C sześć i poskoczek C trzy E pięć, czyli obronę słowiańską, wariant Winawera. Natomiast dzisiaj będziemy rozmawiali o takim klasycznym gambicie hetmańskim nieprzyjętym. Mówiąc klasycznym, mam na myśli bardzo klasycznym, to znaczy będę starał się Wam pokazać stare idee, które do dzisiaj działają, a w sumie mało kto je gra. E, Więc poskoczek C trzy sugeruję zagrać skoczek F sześć i tutaj załóżmy, że biały zagra ruch w stylu goniec G pięć. I teraz po posunięciu goniec G pięć, które jest uznawane za najbardziej klasyczne i typowe, gramy goniec E siedem, a po E trzy lub skoczek F trzy my planujemy zagranie wariantu Laskera. Wariant Laskera to nic innego jak zagranie H sześć i na pewnym etapie, najczęściej po skoczek F trzy, zagranie ruchu skoczek E cztery. I chciałbym, żebyście zapamiętali tę ideę, ona jest dość znana. No mówię, no ma dość dużą historię. Natomiast do dzisiaj jest jak najbardziej poprawna, sensowna, grywalna, może nie najdokładniejsza w sensie obiektywnym komputerowym, ale bardzo ciekawa. I teraz jej prostota polega na tym, że po wybiciu na E cztery, które bardzo często się pojawia, dostajemy dość przyjemną strukturę, to znaczy to, co dostaniemy, to bicie na E siedem, hetman E siedem, damy na taki skoczek E cztery, D bije E cztery, skoczek D dwa i w tego typu pozycji gramy przez F pięć. I co warto wiedzieć? Warto wiedzieć, że tego typu pozycja jest zwykle korzystna dla czarnego, bo czarny ma bardzo prosty, potencjalny atak przez ruchy F cztery, przez ruchy E pięć, ma dobrze zajęte centrum, także jest kilka naprawdę mocnych pozytywów. I dla zainteresowanych mam nadzieję, że będę pamiętał, wrzucę partię Laskera z, z tej pozycji, żeby wam pokazać, jak fajnie może się to układać. Także tutaj patrząc na partie klasyczne, to jest idea debiutu, czyli wyrzucamy skoczka z F trzy i następnie gramy na bardzo silne centrum. To też większość dzisiaj już po prostu nie bije na E cztery, tylko gra ruchy w stylu C bije D pięć. No i po C D pięć my bijemy na C trzy, ważne wtrącenie, i po B C gramy E D. I tego typu pozycja jest po prostu równa, nic szczególnego się tu nie dzieje, gramy skoczek D siedem. W kolejnym posunięciu dochodzimy do ruchu C pięć i typową strukturą, której należy tutaj oczekiwać, jest C pięć D C skoczek C pięć, czyli pionek D pięć na pionki E trzy i C trzy. I znowu dla zainteresowanych mam nadzieję, że będę pamiętał, żeby podrzucić dość klasyczne partie, bodaj Capablanki, chyba z Laskerem właśnie.
gdzie na ten temat tej struktury bardzo często panowie dyskutowali. No i w sumie, szczerze mówiąc, na dzisiejsze czasy można powiedzieć, że obie strony mają dość równe szanse. Jeżeli białemu uda się zająć linię B i dobrze ją przejąć, to zwykle jest fajnie, a jak nie, to zwykle czarny stoi przyjemniej. Pionka na D pięć niby najpierw łatwiej zaatakować, ale z drugiej strony jak się zaatakuje na pionka C trzy też jest bardzo dobrze, więc to działa w ten sposób. A czarny potencjalnie ma możliwość mm, grania dwa na jeden, to znaczy jak nastąpi C pięć, D C, skoczek C pięć, a później jakiś C cztery biały zagra, czyli wymienią się pionki z D na C, to czarny dostaje dwa na jeden na skrzydle hetmańskim, co daje mu potencjał na to, żeby po prostu w przyszłości wyrobić sobie wolnego pionka z tamtej strony. No i w końcówkach zwykle to czarny będzie miał przyjemniejszą sytuację, no ale nadal obiektywnie pewnie koło równej. Więc to jest ta klasyka, którą warto byłoby znać i do której się tu chcę odnieść. Co tu można jeszcze innego zagrać? Skoczek F trzy najpierw, wtedy H sześć, goniec H cztery, skoczek E cztery. Zobaczcie, idea się przeplata, tylko ruchu E trzy jeszcze nie ma, no więc gramy ruch E trzy i to przechodzi nam do tych samych właściwie systemów. E, tutaj kolejność posunięć, czy goniec E sześć, czy C pięć najpierw. Moim zdaniem nie ma to ogromnego znaczenia. Oba schematy są sensowne. Bardziej tu chodzi o to, żeby myśleć strukturą, czyli pionek D pięć w zamian za pionka C trzy, to jest to, co nam się wydarzy. Raczej staramy się nie wybijać C D z własnej nieprzymuszonej woli, bo to znowu nam osłabia pionka D pięć. To przechodzi do takiej niekorzystnej struktury karlsbadzkiej. Też przy okazji chciałbym powiedzieć, że najprawdopodobniej niedługo postaram się wrzucić materiały z, ze struktury karlsbadzkiej, stare materiały sprzed wielu lat. Mam nadzieję, że uda mi się już ten dźwięk doprowadzić do porządku, chociaż szczerze mówiąc nie będzie to takie proste, no ale spróbujemy. Dobra, no więc to jest to, co jest do zrobienia, co tu trzeba umieć. Natomiast goniec G pięć obecnie nie jest aż tak często grany. Dużo częściej grają skoczek F trzy, goniec E siedem i goniec F cztery. To jest linia uznawana za w pewnym sensie główną. No i my to znowu pojedziemy w sposób prymitywny, to znaczy zagramy ruch B sześć. Posunięcie B sześć uniemożliwia granie przez C pięć, to jest to popularne granie białymi, więc staramy się do tego nie dopuścić. I jak tylko biały zagra goniec D trzy, wybijamy D C i ten wariant, który tutaj chciałem zaproponować, to jest granie przez goniec A sześć. No, plan jest taki, żeby pozbyć się gońca białopolowego, to strategicznie ma dużo sensu, jak nastąpi goniec A sześć, skoczek A sześć, hetman E dwa, to gramy hetman C osiem i dochodzimy do posunięcia C pięć. I to samo się wydarzy, jak pójdzie hetman E dwa, goniec C cztery, hetman C cztery, C pięć i po D C bijemy na C pięć, a po krótki hetman C osiem. Zobaczcie, że bardzo podobna struktura. Ten hetman idzie na C osiem z uwagi na to, że bardzo często na polu B siedem znajdzie swoje miejsce. To jest tam, gdzie go chcę wstawić. Skoczek B D siedem, wieża A C osiem, wieża F D osiem, taki klasyczny plan. No obiektywnie czarny stoi delikatnie gorzej, w tym sensie, że to biały szybciej przejmie linię D lub C. Zależy, którą, na którą się zdecyduje. No ale znowu, czy to jest aż tak dużo? Moim zdaniem nie. To, na co bym zwrócił uwagę, to często w tych pozycjach goniec na F cztery się robi słaby u białego. Pomimo tego, że wydaje się, że stoi dobrze, to jeżeli uda nam się wymienić dużą ilość materiału, typu dwa skoczki, czy po parze skoczków z obu stron, po hetmanie, no i powiedzmy po jednej wieży, to bardzo często ten goniec na F cztery będzie poza grą, bo on stoi za strukturą, ale tam w nic nie atakuje w konkretny sposób. W tym momencie pilnuje pola D sześć i to jest może istotne. I to jest jego silna strona, czyli skoczek B pięć, skoczek D sześć może być planem, a to nie zmienia faktu, że moim zdaniem ten goniec na F cztery potencjalnie może okazać się słaby, dlatego te pozycje też nie są aż takie złe i raczej bym się tutaj nie smucił. Zostaje nam struktura karlsbadzka w sposób klasyczny. I tak jak mówię, ze struktury karlsbadzkiej mam nadzieję, że uda mi się nagrać te filmy, czy bardziej wrzucić te filmy, zmontować i je naprawić. Natomiast po ruchu goniec G pięć, C sześć, E trzy, goniec E siedem, goniec D trzy, skoczek B D siedem to jest jedna z głównych pozycji z Karlsbada. Chciałem wam pokazać znowu klasyczny i prosty plan. Otóż plan jest taki, że jeżeli biały zagra hetman C dwa, to gramy skoczek H pięć. Czyli jak przestanie pilnować pola H pięć, to gramy skoczek H pięć i czekamy z krótką roszadą. Działa to tak, że czarny oczekuje na to, gdzie biały zrobi roszadę. Jak biały zrobi roszadę długą, to czarny próbuje zrobić długą. No i robi tak, skoczek B sześć, goniec E sześć i długa. Bardzo się ciężko przez tę pozycję przebija z własnego doświadczenia. Z tego co widziałem, biały czasami gra A trzy B cztery i gra atak mniejszościowy po stronie swojego króla. Co myślę, że też dość dużo mówi o tym, jak bardzo jest to trudna pozycja i jak ogólnie ciężko się to gra i jak ciężko jest tu zdobyć przewagę. Natomiast skoczek F trzy zamiast długiej roszady to skoczek F cztery. Trzeba pewnie gońca cofnąć, żeby nie oddać tego gońca. No i w końcu jak pójdzie długa, to w ten sposób i zobaczcie, że znowu wracamy do tego samego schematu. No goniec i tak się pojawi na D trzy, więc nie ma się o, o co, o co martwić. A jeżeli zrobi krótką roszadę po skoczek F cztery, to my wybijamy na D trzy, robimy krótką też i walczymy o pole E cztery. No i generalnie tutaj czarny powinien stać bardzo, ale to bardzo w porządku. Także moim zdaniem jest to po prostu trzymający się debiut. Po hetman C dwa, jak nastąpi klasyczny skoczek F trzy, to znowu skoczek F osiem jest ciekawym planem. I tutaj po skoczek E pięć, skoczek D siedem. To się wydaje dziwne, ale ogólnie chodzi o to, że pozbywamy się ilości figur i wrzucamy taką pozycję. I tego typu sytuacja powinna być w okolicach równej. Okej, biały stoi wyżej, ale znowu w zamian za to ma dość dużo dziur po białych polach, więc pozbycie się białopolowego gońca dla białego będzie oznaczało duże problemy strategiczne, których bym się poważnie obawiał. Natomiast jeżeli nie pójdzie skoczek E pięć, tylko jakieś krótkie roszady, to wtedy znowu jest taki klasyczny plan. Skoczek E sześć, G sześć, skoczek G siedem i goniec F pięć, wymieniamy białopolowe gońce i bardzo irytujące to jest, szczerze mówiąc. Ciężko jest na to coś ciekawego znaleźć. Czasami biały próbuje grać H trzy, G cztery, ale to znowu go osłabia, jak robi krótką roszadę, a jak jej nie robi, to znowu pójście w długą. Przypominam, może przejść do pójścia w długą przez czarne, bo czarny wciąż nie zrobił roszady. E, więc to są te istotne kwestie. A jak skoczek G dwa, e, to w tej pozycji po skoczek G dwa gramy e, albo skoczek H pięć, albo skoczek F osiem. Oba warianty są ciekawe. Ja pewnie bym polecał skoczek H pięć z uwagi na prostotę, Czyli po krótkiej robimy krótką, idziemy skoczkiem na F sześć. I co jest istotne, po B cztery, A cztery wybieramy wariant przez A sześć, czyli dajemy sobie wjechać po B pięć, czyścimy linię i gramy skoczek G cztery. I tego typu pozycja powinna być w okolicach równej, chociaż moim zdaniem łatwiej się to gra czarnymi, bo czarna atakuje na króla i koniec końców i tak się wam coś uda ukręcić z tej pozycji. Grozi skoczek bije E trzy, F E trzy, hetman E trzy i na D trzy podwisa, grozi hetman H cztery, jest dużo motywów, hetman G pięć, po linii G można próbować, F pięć, F cztery też się bardzo często pojawia. Także po prostu z praktycznego punktu widzenia łatwiej się to gra czarnymi, pomimo tego, że pionek na trzy jest słaby, no ale no jak widzicie, coś za coś. Także to jest jedna opcja. A alternatywa do tego to granie skoczek F osiem, krótka roszada skoczek E sześć, tak jak powiedziałem. Akurat na wariant F trzy, B pięć jest ciekawe, natomiast też można próbować grać przez G sześć, skoczek G siedem, goniec F pięć, to też będzie grywalne. Natomiast po B pięć hetman C dwa, G sześć teraz, wieża E jeden, gramy wieża E osiem i przygotowujemy się, że białe dojdzie do ruchu E cztery kiedyś. I jak tylko dojdzie, to ważne jest, żeby mieć policzony ruch B cztery, ruch C pięć i przebijanie się w centrum, żeby te białe figury się po prostu nie odnalazły. No i właściwie to tyle. Szczerze mówiąc, to by było na tyle, jeżeli chodzi o, o tego całego Karlsbada, takiego oczywiście wstępnego, żebyście mieli prosty pomysł, prosty plan, jak to grać. Tak jak wcześniej powiedziałem, to często może być kompletne razem z obroną francuską, czyli wam się może przydać. No i co? To było na tyle. Do zobaczenia. Dajcie znać w komentarzu, co myślicie ogólnie o tym wariancie, co, co myślicie o, o jakie macie nowe pomysły, może coś nowego podrzucicie. To było na tyle. Na razie. Cześć, cześć.